dziewiętnastego grudnia minionego roku w Podkarpackim Centrum Sportów Walki w Jaśle już po raz szósty odbyły się otwarte Mistrzostwa Jasła w Karate Kyokushin. Udział w nich wzięło sześćdziesięciu czterech zawodników, między innymi z Biecza, Tarnobrzega, Uścia Gorlickiego, Stróż, Frysztaka, Lipinek oraz Jasła. Ze względu na panującą pandemię i liczne ograniczenia została rozegrana tylko konkurencja kata w ośmiu kategoriach z podziałem na wiek i stopień zaawansowania zawodników. Zwycięzcy poszczególnych kategorii otrzymali puchary i dyplomy. Sędzią głównym zawodów był shihan Tadeusz Krygowski.
Klub był organizatorem corocznych mistrzostw, otwartych mistrzostw Jasła. W tym roku nieco w ograniczonym wydaniu w związku z panującą pandemią. Rozegraliśmy konkurencję kata, w których wystartowało ponad sześćdziesięciu zawodników z naszego regionu. Poziom zawodów był bardzo dobry. Najmłodszy uczestnik miał siedem lat, a najstarszy pięćdziesiąt cztery. Kata To ćwiczenia formalne, układy, które, w których zawarte są techniki kopnięć, uderzeń, bloków. Jest to forma doskonalenia techniki, która jest praktykowana od bardzo, bardzo wielu lat. Kiedyś była to jedyna forma przekazywania wiedzy, nauki karate z pokolenia na pokolenie. Dzisiaj rozgrywane są też konkurencje w kata, czyli zawody sportowe. Zawodnicy wykonują określone kata, sędziowie oceniają jego jakość estetyczną, techniczną i przyznają odpowiednią ilość punktów.
Organizatorem mistrzostw był Jasielski Klub Kyokushin Karate przy współpracy miasta Jasła. Zawody odbyły się z zachowaniem wszystkich obowiązujących obostrzeń.
Mam na imię Maja, mam osiem lat, chodzę na karate już dwa lata w Uściu Gorlickim i chodzę na karate z powodu, że przyciągnęło mnie, bo będę wiedziała, że jak będę dorosła, to będę mogła się obronić.
Mam na imię Wiktoria, mam dziesięć lat, chodzę tak samo dwa lata i karate, y, chodzę na karate w Uściu Gorlickim. Chodzę z powodu na karate, bo mi się bardzo podoba i bym chciała, jakbym była starsza, bardziej y, być odważna.
Mam trzynaście lat, mam na imię Paulina, karate ćwiczę od lat ośmiu, uczęszczam do Jasielskiego Klubu Karate Kyokushin i wystartowałam w dzisiejszych zawodach Mistrzostwach Jasła.
Jestem Paulina i mam dwanaście lat. Dzisiaj wystartowałam w zawodach karate. Karate jest dla mnie pasją, mogę na nich wyładować emocje i poznać bardzo ciekawych ludzi.
Dzisiaj były zawody w kategorii kata. Kata polegają na wykonywaniu różnych technik, które możemy wykorzystać w walce.
Jako obrona. Karate to pasja, mogę na nie wyładować również swoje emocje, mogę się odciągnąć od takiego trochę realnego świata, poznać wspaniałych ludzi, przyjaciół.
Tak, w okresie pandemii treningi odbywają się normalnie. Powierzchnia tej sali zapewnia nam bezpieczeństwo, dlatego że na, sala jest na sto pięćdziesiąt osób, jakby zakwalifikowana. U nas jest to około osiemdziesięciu osób w tej chwili ćwiczy, nieco mniej niż zwykle. Niektórzy rodzice widocznie boją się przysyłać dzieci, ale na, do tej pory wszystko jest bezpiecznie, nie ma, nie było żadnych przypadków, więc myślę, że będziemy kontynuować z zachowaniem wszystkich, wszystkich środków ostrożności, które MOSiR tutaj nam zaproponował.